Konkurs. Do wygrania jest 100 zł PaySafeCard. Aby wziąć udział, wystarczy tylko zasubskrybować kanał, ustawić dzwoneczek i napisać komentarz z hashtagiem konkurs. Macie czas do końca tygodnia.
No, więc zapytałem, tak w porządku, zapytałem, z którą z tych pań zaprosiłbyś na kawukę. I powiem wam, że się zdziwiłem, bo ludzie wybrali Julię. I powiem wam tak, dlaczego się zdziwiłem? Zdziwiłem się po pierwsze dlatego, bo bądź co bądź, nieważne jak, nie wiem, jak wysoko sobie, no bo inaczej, no oceniamy powierzchownie, tak? Oceniamy dziewczyny po prostu po tym, co widzimy. I teraz tak, blondynki w Polsce, jasna karnacja, dużo, dużo masz. Ładniejsze, brzydsze, ale jest dużo w każdym razie. Julia się niczym nie wyróżnia, nie? No, dlatego zdziwiłem się, że Julia wygrała. No bo jednak idzie Julia po ulicy i okej, i fajnie, że se idzie, ale idzie Lexy po ulicy i wiesz, i czajcie, o co chodzi, nie? No, na tle Polek się wyróżnia. Na tle tego, więc no. Ona jest jeszcze młodsza, ona jest starsza. Młody Maciuś, nowy wspierający, witamy bardzo serdecznie. No i powiedziałem również, że za 50 zł powiem wam, kogo ja bym wybrał. A czy kogo ja bym wybrał, to... Bo wy kurwa się za chwilę zaczniecie doszukiwać. Ja powiem, nie wiem, kurwa, losową osobę i... Kurwa, Więc no, więc tak jak powiedziałem, z tego co widzę, dziewczyny mają oczy, więc wybrałbym po prostu po pierwsze chętną, ale... Uwaga, cud nad Wisłą, kurwa. Matka Boska Częstochowska mówi: Sergiusz, wszyscy ciebie pragną. I mam dwie możliwości.
Natalia. Pozdro. 5 złotych.
To wiecie, kogo bym wybrał? Wybrałbym Kacpra Błońskiego. Nitral, miałeś wybrać pomiędzy jedną i drugą. Wybrałbym Kacpra Błońskiego. Nie no, kurde. Już tak totalnie poważnie, jakbym miał... Och, a to jest... Ja bym wybrał Sandrę, bo jest świetna.
Rich. Alicze. Jaki jest twój ulubiony influencer? 5 złotych.
Mój ulubiony influencer to jestem ja sam. No dobra, macie mój głos. Czat wybraliśmy tak samo. Większość czatu również się zachowała tak jak ja. Ale tak szczerze close było, tak? To było 5149, nie? Znaczy, Dostała minus 35 punktów za to, że ma 16 lat. Tak totalnie szczerze. Ja jestem szczery chłopak. Jestem szczery chłopak. I też to jest takie, a co jakby miała 3 lata więcej, to by zgarnęła 80% punktów. Nie, bo może się roztyć. To jest właśnie problem dziewczyn, że one są takim coinflipem, kurwa, w wieku 16 lat. Może pójść w dobrą stronę, może być na przykład kasztaniakiem takim. Może być takim kasztaniakiem totalnym, takim kupsztylkiem i się rozwinąć, pójść, wiesz, przejść na ładną stronę mocy.